No, don't be a sheep when you can be the goat.
Pocket full of cash. Energy.
Thank you. Enjoy the game.
Sędzia gwizdkiem rozpoczął spotkanie. Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Zobaczymy ich w klasycznym pięć trzy dwa. Nacisk stawiają na obronę. Jest spalony, minimalny, dobrze wychwycili to sędziowie.
Nacho Fernandez. Hector Bellerin. Iniesta. Blisko. Fantastycznie teraz Ronaldo. Lacazette. Jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości.
Coś niesamowitego. Piłka po strzale odbija się od obrońcy i trafia do siatki. Spójrzmy na powtórkę. Warto. Piękny gol.
Tak będzie we wszystkich serwisach sportowych całego świata.
Spójrzmy na to z innego kąta. jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna.
Goal for the host, number ten, Alexandre Lacazette.
No, już blisko pole karne. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Ma dobrą okazję do strzału, a jednak nie ma bramki.
Ależ to była okazja do wyrównania. Nie wiem, czy jeszcze się powtórzy. Stuprocentowa. A jak wiadomo, takie stuprocentowe okazje najbardziej deprymują strzelców.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobrze antycypował. Szansa na oddanie strzału. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie!
Świetnie to zrobili. Kilka podań, dogranie i perfekcyjne wykończenie akcji.
No, kopnięcie z woleja. Bajeczne.
Od takich goli dostaje się skrzydeł. Ciekawe, czy pójdą za ciosem.
Number eleven.
dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Genialne podanie. Czysta interwencja, dobry odbiór i są na połowie rywala. Dobra okazja do oddania strzału. Świetna akcja w obronie. Hector Bellerin. Cristiano Ronaldo dobrze, z piłką przy nodze. Uderzenie Cristiano Ronaldo.
I będziemy mieli wrzut z autu. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Robi się niebezpiecznie. Cristiano Ronaldo. Ronaldo niepilnowany na skrzydle. Bez konsekwencji, świetne piąstkowanie. No, udało się przejąć. Blisko już do bramki. Andre Gomez. Świetny przegląd pola. Może stąd strzelać! Wybijają teraz do przodu. Za moment wznowią wrzutem z autu. Ronaldo strzela! Kowanie z rogów. Andre Gomez! Bramkarz łapie piłkę i uspokaja obrońców. No, z tego miejsca można strzelać. Cristiano Ronaldo strzela. Sędzia gwizdże. Mamy zagranie ręką. Teraz Cristiano Ronaldo. Dobra pozycja do oddania strzału. Uderzenie Cristiano Ronaldo. Ulala, ale zaimponował teraz umiejętnościami. Centruje z rogu w pole karne. Ronaldo strzela. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Nacho Fernandez. Iniesta. Już blisko pola karnego. I piłka wybita do przodu. Ronaldo. Centra do Yaya Touré. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Hector Bellerin. No już blisko pole karne.
Oddalają grę od strefy obronnej. Piłka wychodzi na aut. Mogą stąd stworzyć zagrożenie. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Mamy interwencję arbitra. Zobaczymy, czy sięgnie po kartkę. Cristiano Ronaldo cofa się, chce pomóc rozgrywać. Cristiano Ronaldo jest z piłką. Ronaldo w polu karnym. Wspaniale! Cristiano Ronaldo ponownie wpisał się na listę strzelców.
On ma prawdziwy instynkt strzelecki, potrafi się znaleźć w każdej sytuacji.
Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie.
Goal for the host, number nine, Cristiano Ronaldo.
No, może być groźnie. Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Yaya Touré. A teraz Cristiano Ronaldo. Jest zawodnik na czystej pozycji. Cristiano Ronaldo strzela. To jest gol Ronaldo! Ależ on dzisiaj jest skuteczny. Trafia do bramki już drugi raz. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi.
Goal for the host, number nine, Cristiano Ronaldo.
Drugi zespół jest praktycznie bez szans. cztery do zera po pierwszym.
Substitution for the host.
Mam nadzieję, że druga połowa, która właśnie się rozpoczęła, nie będzie tak jednostronna jak pierwsza.
Coming off the pitch.
Narsingh. Robi się niebezpiecznie. Alexis Sanchez. Dobra główka, utrzymują się przy piłce. Uderza! Świetnie, brawa dla bramkarza. No i zobaczymy, jak rozegrają ten stały fragment gry. Rzut rożny. Piłka dośrodkowana. Ach, tuż przed linii bramkowej.
A już myślałem, że będzie gol.
Wyśmienicie gra dzisiaj Cristiano Ronaldo. Nawet jak na swoje wysokie standardy, nie ma dla niego żadnej przeszkody.
Istotnie, gra dzisiaj dobry mecz. Wystarczy spojrzeć na wyświetlaną właśnie analizę jego strzałów. Ambitnie i przede wszystkim skutecznie. Będzie się chyba śnił bramkarzowi rywali po nocach.
Oczywisty spalony.
Tak, tu nie ma najmniejszych wątpliwości, że był spalony. Strata niewielka, bo zawodnik nie miał nawet szans na strzał.
Cristiano Ronaldo zmierza z piłką w stronę bramki. Alexis Sanchez. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Dobra pozycja do oddania strzału. Lacazette. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Świetna obrona. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Już blisko pola karnego. Jest okazja do strzału. Dośrodkowanie na... za silne, za głębokie dośrodkowanie, spokojnie przejęte przez bramkarza. Narsingh. Cristiano Ronaldo. No, z tego miejsca można strzelać. Dośrodkowuje na dalszy... Kolejna bramka! Ależ dominacja!
Teraz to już całkiem bezpieczna przewaga. A ile jeszcze dołożą przed końcowym gwizdkiem? Z czasem będzie im się zresztą grać coraz łatwiej, bo przeciwnik wyraźnie nie nadąża.
Mamy powtórkę kolejnej bramki. Jednostronne to spotkanie.
Rywale nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Alexis Sanchez.
Strata w środkowej strefie boiska. Yaya Touré. Blisko już do bramki. Oddaje strzał. Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz. Lacazette. Ronaldo. Ryzykownie, ale udało się. Dobre przejęcie podania w środku pola. Cristiano Ronaldo chce wyprowadzić atak. Wspaniale przechwycił. Arbiter podyktował rzut wolny. I mamy podwójną zmianę. Na boisko wbiega dwóch graczy rezerwowych. Narsingh. Próbują teraz skrzydłem. Piłka posłana w pole karne. Czy dojdzie do niej Cristiano Ronaldo? No, zastanawia się, czy nie strzelać. Może zdecydować się na strzał. Ajaj, nie ma bramki.
Doskonała praca obrońcy, nie pozwolił mu spokojnie złożyć się do tego strzału. Przez chwilę było gorąco.
Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
Ryzykownie, ale udanie. Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. Przejęli piłkę. Przejęli piłkę, popatrzmy. Nelson Semedo. Robi się niebezpiecznie. No, kto przejmie tę piłkę? Ronaldo strzela. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Skutecznie interweniował i oddalił zagrożenie. Schodzi ze skrzydła do środka.
Yaya Touré. Alexis Sanchez. No już blisko pole karne. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo strzela. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Yaya Touré. No i kolejne jego dobre podanie. Minęła osiemdziesiąta czwarta minuta. Tylko sześć minut do końca. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Dobra pozycja do oddania strzału. Nelson Semedo. Dobrze atakuje.
Please give a round of applause for today's man of the match, number ten, Alexandre Lacazette.
Ronaldo w polu karnym. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Cristiano Ronaldo trafia dzisiaj po raz trzeci, zdobywając hat-tricka. Świetny występ portugalskiego napastnika. No i mamy, Jacek, chyba piłkarza meczu, hat-trick w naprawdę imponującym stylu.
Widać, że jest dziś w szczytowej formie. Ja nie wiem, czy tym hat-trickiem się zadowoli.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo.
Number nine, Cristiano Ronaldo.
Spotkanie przebiega dokładnie tak, jak można się było spodziewać.
Rzeczywiście, bywają oczywiście niespodzianki, ale tu chyba każdy oczekiwał ich wygranej i są na najlepszej drodze, by te oczekiwania spełnić.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
No szybko się pozbierali, znowu są w posiadaniu piłki. No, może być groźnie. Dobrze, przebił się. Szansa! Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Mecz za... Lacazette.